Walczymy ze sobą już od tysięcy lat. Ale zanim zostaliśmy wrogami, byliśmy jak bracia.
Ej ty, weź patrz pod nogi!
Coś ty powiedział? Nawet nie umie się transformować!
Hej, Darkwing!
Nie.
Mój palec się transformuje. Zgadnij, który.
Ja to zrobię.
Ty nie daj zginąć mnie, a ja nie dam tobie.
Gdzie moje maniery? Jestem Pi, to jest Elita, a to jest Steve.
Czy oni do ciebie mówią?
Oni nie są prawdziwi!
O!
Steve!
A co to?
Przekazuję współrzędne.
Współrzędne czegoś na powierzchni planety.
<laughs> No ekstra!
Najwyższy czas pokazać im, na co nas stać.
Zębata jaskinia. Spoko, normalna rzecz.
Zamknij się trochę, okej?
No nie wierzę.
Wojownicy słynący z odwagi. Weźcie ich przekładnie i obudźcie wasz prawdziwy potencjał.
Możemy się transformować!
Ale jak się tego używa?
Moja głowa!
Ale to jak z niego skorzystacie, zależy wyłącznie od was.
Zwijamy się.
Jak?
Głośniej.
Autoboty naprzód! Mogliśmy razem budować lepszy świat.
Tylko po co? Ja wolę budować go sam.
Wydaje mi się, czy coś z nim nie tak.
No tak, też to zauważyłem.
No trudno nie zauważyć.
Co się stało z moim przyjacielem?
Czas już spalić stary świat!
Musimy go powstrzymać!
Decepticony! Do ataku!
Uwaga!
No bez jaj!
Ekstra!
To dopiero początek.
Czas, byśmy nareszcie powiedzieli nie. Razem. Teraz i zawsze.
Transformers Początek.
Po co ten knebel?
Bo nie przestawał gadać.
Nawet kiedy był nieprzytomny?
Szczególnie kiedy był nieprzytomny. Mówiłem, żebyś go mocniej kneblował.
Wkrótce w kinach.